To miłe prowadzić po pierwszym dniu rajdu, aczkolwiek ten rajd w dalszym ciągu jest bardzo długi, ciężki. Jutro mamy naprawdę trzy bardzo ciężkie, <laughs> przepraszam, odcinki specjalne, przejeżdżane dwukrotnie i tak naprawdę wszystko może się zdarzyć, także absolutnie nie osiadamy na laurach i jutro jest naprawdę kawał ciężkiej roboty do zrobienia, tym bardziej, że wiemy, że Habayashi będzie atakował wściekle.
Oczywiście, że czujemy niedosyt, dlatego że prędkość mieliśmy dobrą, ale niestety kapeć na pierwszym OS-ie ustawił wyniki tego dnia. Myślę, że i tak jak na 12 km bez powietrza, 6 bez opony, to niewiele straciliśmy, także na pewno jesteśmy w stanie ten stracony czas odrobić jeszcze jutro, także cały czas jest kontakt, jesteśmy w grze i na pewno będziemy walczyć o zwycięstwo.
Oczywiście, że był dobry, ale bardzo ciężki. Warunki, na jakich przyszło nam się ścigać, były naprawdę bardzo, bardzo, bardzo ciężkie. W porównaniu z innymi rajdami można powiedzieć, że to jest jeden z najcięższych rajdów, który do tej pory jechałem. Generalnie dzień zakończony na trzecim miejscu nie jest źle. No, było moim marzeniem, aby gdzieś tak wysoko dojechać, ale marzenia sięgają gdzieś dalej. Chcielibyśmy utrzymać gdzieś tam trzeci plac, ale wiem, że będzie na pewno nas naciskał Maciej Oleksor, a my będziemy starać się mu uciec.
Dzisiaj sporo rzeczy poszło nie tak. Najpierw tempo było trochę niewystarczające, a później niestety popełniłem błąd, przebiłem oponę i jechaliśmy 8 km na feldze samej, a także spora strata, no więc ani miejsca, ani czasy no nie są dobre i mam nadzieję, że jutro będzie troszkę lepiej.
No, zaczęliśmy trochę wolno, ale tak, piąty jesteśmy zadowoleni. Wiedzieliśmy, że chcemy jechać szybko na tym rajdzie, natomiast od samego początku poukładał się tak, że wystarczy nam teraz bezpieczne, szybkie tempo i kontrolowanie zawodników, którzy są za nami z naszej klasy.
Myślę, że to była dobra jazda jak na tak ciężkie warunki, jak na debiut na zupełnie nowych odcinkach dla mnie i w nowym zupełnie samochodzie. Także jakby no, jestem zadowolony. No. Działo się dużo, mieliśmy też kilka przygód, trochę nietrafiony dobór opon i nastawów miejscami, później trafiony. No, wszystko się uczymy i próbujemy różnych nowinek, co to auto potrafi. No, drobne jakieś kosmetyczne obtarcie zderzaka, na całe szczęście, bo mogło się trochę gorzej skończyć, ale szczęśliwie wyjechaliśmy z rowu.
W generalce jestem zadowolony, tak. Na pierwszym OS-ie mieliśmy kapcie, to wynik nie jest tak najlepszy, jak może być. No, na drugich, na innych OS-ach szybko pojechaliśmy, czułem się coraz lepiej na taki śliski OS-y.